Cześć, witajcie w nowym filmie, znowu Shell Ranking. W poprzednim odcinku trochę się nie udało, no bo trochę słychać było mój głos, ale za bardzo było też słychać warkot silnika różnych innych aut, tak jak Simonsa albo Hala, tak jak jest przede mną. Nie wiem, czy pamiętacie nazwy tych zawodników. O, już jestem pierwszy. Ale to jest ten sam tor, co w trójce, czyli w odcinku trzecim Shell Ranking 2. O, tutaj zobaczcie, jest ta pętla, o której mówiłem. Zobaczcie, mogę tutaj sobie zatrzymać i teraz opowiadać. No, ta pętla kilka razy udało mi się przez nią przejechać, ale też kilka razy spadłem. Ale większość spadłem chyba tylko 5 razy, a przejechałem przez nią jakieś 200. Jakby mi się udało nakręcić więcej filmików, i pewnie tak będzie, to by widzieliście, jak zaczynam w ogóle jeździć. Wtedy było trochę słabo, większość to przegrywałem, ale teraz to ostatni, który przegrywałem, to chyba było, nie wiem, 5 miesięcy temu, no gdzieś tak, nie, 3 gdzieś, no gdzieś tak w kwietniu. Jakby oglądaliście to później, to mówię, że ja to nakręcam w 2022 roku i jest czerwiec. O, tutaj sobie zatrzymam, żeby trochę opowiadać. Tutaj widzicie minuta 53 na górze i 188 dziesiętnych sekund. I za chwilę puszczę tutaj takie czerwone kółeczko na górze, że się nagrywa. Więc jak podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę. I jak bardzo wam się podobał, to subskrybujcie mój kanał i kliknijcie powiadomienia. Pa!